Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Niedziela pierwszego września. Witajcie, drodzy widzowie. Dziś mamy pierwszego września, początek nowego miesiąca, a jednocześnie ważny dzień w historii Polski i świata. To rocznica wybuchu drugiej wojny światowej, która na zawsze zmieniła bieg historii. Dzisiejszy odcinek będzie okazją do refleksji nad pokojem, pamięcią o tych, którzy oddali życie za wolność, a także do inspirowania się świętymi, którzy uczą nas, jak wprowadzać pokój w naszym codziennym życiu. Zaczynajmy. Patron dnia. Święta Teresa z Lisieux. Mała droga do świętości. Święta Teresa z Lisieux, znana jako Mały Kwiat, była karmelitanką, która całe swoje życie poświęciła miłości do Boga i bliźniego. Jej podejście do życia duchowego, zwane małą drogą, polegało na praktykowaniu miłości i pokory w małych, codziennych gestach. Teresa uczyła, że świętość można osiągnąć, wykonując zwykłe czynności z nadzwyczajną miłością. To przypomnienie, że Bóg patrzy na serce, a nie na wielkość naszych dzieł. Jej życie jest zachętą do naśladowania dla każdego, kto pragnie osiągnąć świętość w codziennym życiu. Rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Pamięć i modlitwa za ofiary. Dziś obchodzimy osiemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, jednego z najbardziej dramatycznych wydarzeń w historii ludzkości. To dzień, w którym oddajemy hołd wszystkim, którzy oddali życie za naszą wolność. Żołnierzom, cywilom, dzieciom, kobietom, starcom. To także moment, by pamiętać o tych, którzy przeżyli wojnę, ale jej piętno nosili w sercu przez długie lata. Niektórzy z nich jeszcze żyją.
Warto w tym dniu pomodlić się za ofiary wojny i prosić Boga o pokój na świecie, by takie tragedie nigdy więcej się nie powtórzyły. Modlitwa o pokój. Dlaczego jest tak ważna w dzisiejszych czasach? W czasach, gdy w wielu miejscach na świecie trwają konflikty zbrojne, modlitwa o pokój staje się niezwykle ważna. Papież Franciszek wielokrotnie podkreślał, że pokój zaczyna się w sercu każdego człowieka. Modlitwa o pokój to nie tylko słowa, ale także działanie. Codzienny wybór miłości, przebaczenia i dialogu. Możemy modlić się o pokój w rodzinach, społecznościach, między narodami. To nasza odpowiedzialność, by budować świat oparty na miłości i szacunku. Święta Teresa z Lisieux i jej nauka o miłości bliźniego. Teresa z Lisieux przypomina nam, że miłość bliźniego nie polega na wielkich gestach, ale na małych, codziennych czynach, uśmiechu, dobrym słowie, drobnej pomocy i tak dalej. Jej mała droga to sposób życia, który możemy naśladować wszyscy. Teresa uczy nas, że każdy akt miłości, choćby najmniejszy, ma ogromną wartość w oczach Boga. Możemy zacząć od drobnych rzeczy, być bardziej cierpliwi, życzliwi, hojni w dawaniu siebie innym. Wspomnienie błogosławionego Bronisława Markiewicza, opiekuna dzieci i młodzieży. Błogosławiony Bronisław Markiewicz był polskim duchownym, który poświęcił swoje życie opiece nad ubogimi dziećmi i młodzieżą. Założył Zgromadzenie Świętego Michała Archanioła, które do dziś kontynuuje jego dzieło. Markiewicz uczy nas, jak ważna jest troska o młodych ludzi, szczególnie tych, którzy mają mniej szczęścia w życiu. Jego przykład zachęca nas do wrażliwości na potrzeby innych, zwłaszcza tych najmniejszych.
Niedziela jako dzień odpoczynku i duchowego wzmocnienia. Niedziela to nie tylko dzień wolny od pracy, ale przede wszystkim czas odpoczynku duchowego. To dzień, w którym powinniśmy znaleźć chwilę na refleksję, modlitwę, uczestnictwo we mszy świętej i spotkanie z rodziną. Warto zastanowić się, jak możemy lepiej przeżywać niedzielę, by była dla nas czasem odnowy duchowej i fizycznej. To także okazja do zastanowienia się nad naszymi relacjami z innymi ludźmi i przede wszystkim z Bogiem. Przebaczenie jako klucz do pokoju serca i relacji. Przebaczenie jest bardzo ważnym elementem budowania pokoju, zarówno w nas samych, jak i w naszych relacjach z innymi. Święta Teresa z Lisieux uczyła, że przebaczenie jest największym wyrazem miłości. Przebaczenie jednakże nie oznacza zapomnienia, ale uwolnienie serca od ciężaru. To akt miłości, który przynosi pokój i uzdrowienie. Jak możemy praktykować przebaczenie w naszym codziennym życiu? Jak możemy otworzyć nasze serca na miłosierdzie? Znaczenie rodzinnej modlitwy w intencji pokoju. Rodzinna modlitwa to potężne narzędzie do budowania pokoju. Wspólne modlitwy jednoczą nas, wzmacniają naszą wiarę i uczą dzieci, jak ważne jest zaufanie Bogu. Warto poświęcić czas na modlitwę za pokój w rodzinie, w sąsiedztwie, w kraju i na świecie. Możemy zacząć od prostych modlitw, jak Ojcze Nasz lub Zdrowaś Maryjo, a nawet stworzyć własną, rodzinną modlitwę o pokój. Ciekawostki o sanktuariach pokoju w Polsce i na świecie. Czy wiecie, że w Polsce i na świecie istnieją sanktuaria, które szczególnie modlą się o pokój?
Na przykład Sanktuarium Matki Bożej w Stoczku Klasztornym, gdzie internowano prymasa Wyszyńskiego, jest miejscem modlitwy o pokój. Sanktuarium świętego Maksymiliana Kolbe w Niepokalanowie, który był świadkiem pokoju nawet w obozie koncentracyjnym, to kolejne takie miejsce. Każde z tych sanktuariów ma swoją wyjątkową historię i modlitwy o pokój, które są tam odmawiane. Pamięć jako fundament przyszłości. Refleksje na temat historii i pokoju. Pamięć o przeszłości, zwłaszcza o trudnych momentach jak wybuch drugiej wojny światowej, to nie tylko obowiązek, ale i fundament naszej przyszłości. Historia uczy nas, jakie są skutki braku dialogu, szacunku i miłości. Pamiętając o ofiarach wojny, uczymy się budować lepszy świat. Świat oparty na wartościach chrześcijańskich, na miłości, pokoju i przebaczeniu. Pamięć jest również kluczem do zrozumienia, jak możemy unikać błędów przeszłości. No i mamy prawie koniec. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że dzisiejsze refleksje były dla Was inspirujące i umacniające duchowo. Czy jest dzisiaj ktoś po raz pierwszy na naszym kanale? Niech się nie obawia i przywita z nami na czacie. Czekamy na Wasze komentarze, bo one są ważnym elementem naszej wspólnoty. A teraz, na zakończenie, jak zawsze zapraszam Was do wysłuchania Słowa Bożego, zaproszenia do radości. To chwila, która doda Wam otuchy na nadchodzący dzień. A jutro, drugiego września, wspominamy świętego Grzegorza Wielkiego, papieża i doktora Kościoła. Będzie to okazja, by porozmawiać o jego wkładzie w życie Kościoła i inspiracjach, które możemy czerpać z jego nauk. Zapraszamy Was serdecznie na kolejny odcinek. Życzę Wam błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro.
Zaproszenie do radości. Z Księgi Psalmów. Niech miła mu będzie pieśń moja. Będę radował się w Panu. Bóg jest radością. Pragnie, aby każdy człowiek był szczęśliwy i radosny. W młodości niech wzrasta w łasce u Boga i ludzi. W okresie dorastania niech nabiera sił i entuzjazmu oraz gromadzi wiele szlachetnych pragnień, marzeń i ideałów, aby wystarczyło na całe życie, na trudniejsze dni, chorobę i starość. Chrześcijaństwo uczy mądrości i dobroci oraz radości życia. Radość życia, którą powinno zdobywać się we wspólnocie Kościoła, trzeba wyrażać całym sobą, śpiewem, pogodą ducha, dobrocią, życzliwością, cierpliwością. W ten sposób trzeba budować cywilizację miłości we współczesnym świecie. Święty Augustyn, radujmy się i składajmy dzięki. Staliśmy się nie tylko chrześcijanami, ale samym Chrystusem. Cieszcie się, pełni zdumienia. Staliśmy się Chrystusem.